Witam serdecznie, Sławomir Kościeliński, zastępca dyrektora Ośrodka Badań nad Przyszłością Collegium Civitas, prezes Fundacji Instytut Mikromakro. Zaprosiliśmy Państwa na nasze kolejne konwersatorium z cyklu Pięć żywiołów. Piotr Rutkowski będzie prowadził naszą debatę.
Witam Państwa, nazywam się Piotr Rutkowski, jestem wiceprezesem Fundacji Instytut Mikromakro. W ramach przygotowań do tej konferencji wrześniowej postanowiliśmy dzisiaj porozmawiać na temat polityki ochrony cyberprzestrzeni. Skłoniły nas do tego, no poza tym, że się tym wszyscy od lat zajmujemy, podobnie jak nasi zaproszeni goście, to skłoniło nas do tego szereg wydarzeń o takim znaczeniu politycznym ostatnio. Po pierwsze, no pretekstem takim bezpośrednim jest ogłoszenie strategii ochrony cyberprzestrzeni przez Komisję Europejską. Ten dokument został ogłoszony w lutym. Polski rząd poddał go konsultacjom przed przygotowaniem stanowiska. Razem z tym dokumentem został opublikowany projekt dyrektywy mającej wzmacniać współpracę w zakresie ochrony cyberprzestrzeni pomiędzy państwami członkowskimi. I mniej więcej w tym samym czasie również miało miejsce na szereg wydarzeń na takim szczeblu również szerszym niż Europa. No, nie bez znaczenia również dla nas i dla naszej polityki. W corocznych <clears throat> sprawozdaniu służb specjalnych przed amerykańskim kongresem, który się odbywa co roku w marcu, tym razem 7 marca, szef z dowództwa ochrony cyberprzestrzeni zakomunikował, że w świetle ataków na systemy amerykańskich firm technologicznych, które kończyły się wchodzeniem we wewnętrzne systemy, wykradaniem patentów, dostępem do dokumentów, potwierdził to jakby oficjalnie w ten sposób informacje, które dotąd wcześniej były w prasie. Stany Zjednoczone przestają stosować oficjalnie politykę obrony, ale będą podejmować również kroki ofensywne.
No, za tym idzie siedmiokrotne zwiększenie budżetu dla tej jednostki i również zwiększenie <clears throat> zatrudnionych tam osób, też kilkukrotne. Po to, żeby uporządkować tę dyskusję, chciałbym krótko przedstawić, co się znajduje w tym dokumencie Polityka Obrony Cyberprzestrzeni Unii Europejskiej, strategia obrony cyberprzestrzeni. Dlatego, że ten dokument jest dosyć złożony, to znaczy jeśli się go czyta, to moje takie pierwsze wrażenie było, że takiego poczucia pewnego chaosu, to znaczy tam jest bardzo dużo różnych zagadnień z obszaru zagrożeń cyberprzestrzeni. One są wstawione do jednego dokumentu. Wszystko się zaczyna począwszy od zagrożeń takich typowo kryminalnych, jak i tam zagrożenia pedofilią, zagrożenia systemów płatności, a skończywszy na zagrożeniach najpoważniejszych, takich jak ochrona infrastruktury krytycznej, szpiegostwo przemysłowe, wręcz zagrożenie cyberwojną. I to wszystko jest w jednym dokumencie, w różnych miejscach. W związku z tym no, dla osób, które nie są na co dzień, nie są po pierwsze biegłe w czytaniu dokumentów unijnych, a po drugie w czytaniu dokumentów politycznych, może być, pomyśleliśmy sobie, że może być nie tak łatwo go rzeczywiście przeczytać. Myśmy go przeczytali kilka razy i dlatego chciałem krótko na temat jego zawartości powiedzieć. On porusza, tak jak powiedziałem, wiele różnych wątków. My chcielibyśmy się skupić na kilku wybranych, tych takich natury właśnie politycznej. Otóż to jest Strategia Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni. Dokument został wydany też w taki dosyć niecodzienny sposób. On się został zaprezentowany przez, ma taką tutaj przedrostek zamiast com, to jest joint, czyli on został przez dwie dyrekcje generalne, czyli przez DG Connect i Dyrekcję Generalną do Spraw Wewnętrznych oraz przez wysokiego przedstawiciela do spraw polityki międzynarodowej i polityki bezpieczeństwa. I temu dokumentowi, tak jak powiedziałem, towarzyszy projekt dyrektywy. Jest tam pięć głównych priorytetów. Osiągnięcie cyberodporności. I tutaj dosyć jest istotne w świetle tego, co mówiłem o tej polityce amerykańskiej, no polityka europejska cały czas skupia się przede wszystkim na obronie, niejako doktrynalnie i skupia się również na zagadnieniu odporności na zagrożenia, to znaczy na osiągnięciu takiego stanu, w którym systemy będą nas chronić. Jest to, no w związku z tym można powiedzieć, jest to polityka dosyć zachowawcza pod tym względem.
Następnie radykalne ograniczenie cyberprzestępczości, rozwój zdolności w zakresie cyberobrony w powiązaniu ze wspólną polityką obronną, rozwój zasobów przemysłowych i technologicznych dla bezpieczeństwa cybernetycznego, co jest, no tutaj się wywodzi wprost z zagadnień, które są częścią unijnej strategii Europa 2020 i agendy cyfrowej. Tam jest, zawsze jest mowa o tworzeniu wspólnego rynku, zwiększaniu konkurencyjności, a w tym przypadku podaniu europejskiemu przemysłowi sugestii, że należy się zajmować tymi technologiami intensywniej. No i ustanowienie wspólnej międzynarodowej polityki w zakresie cyberprzestrzeni, ale w rozumieniu podstawowych wartości Unii Europejskiej. Oczywiście Unia Europejska nie byłaby Unią Europejską, gdyby te podstawowe wartości nie były tutaj wymienione, chociaż one rzeczywiście do tych zagadnień technicznych, takich cyberochrony wydają się pasować pośrednio. Koncepcja tej cyberodporności polega na rozwijaniu kompetencji Komisji Europejskiej, przede wszystkim w zakresie podatności na systemu bezpieczeństwa, na zagrożenia. Czyli Komisja Europejska sobie chce dodać to nowe zadanie bezpośrednio, czyli nie tylko specjalizowanym agencjom, tak jak ENISA, ale również sama Komisja chce się tym zajmować. Dosyć ważne zagadnienie, bardzo praktyczne, chyba jedno z takich najpraktyczniejszych, to program pilotażowy w zakresie botnetów i złośliwego oprogramowania ma zostać przeprowadzony i ma zostać przygotowana w tym zakresie również następna dyrektywa, z tym, że jej projektu jeszcze oficjalnie nie mamy. Jest bardzo ważnym wątkiem jest ENISA, która ma agencja, która szósta pod względem wielkości agencja europejska, która została powołana stosunkowo niedawno i miała do tej pory, ale miała do tej pory stosunkowo taki słaby mandat, ale no cały czas trwają od paru lat wysiłki, żeby go wzmocnić i tutaj są takie sygnały również, żeby go wzmocnić. To zresztą zostało potwierdzone w zeszłym tygodniu przez Parlament Europejski, który rozszerzył ten mandat na następne 7 lat. Jest wezwanie dla Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie przyjęcia tej dyrektywy z takim naciskiem, że należy to zrobić jak najszybciej. Wprawdzie jest to proces i tak jak na warunki europejskie typowy, dlatego że dyrektywa ma 18-miesięczny okres vacatio legis. No jest wezwanie również do europejskiego przemysłu, do tego, żeby się zaangażował w te kwestie związane z obroną systemów, z podniesieniem jakości, standaryzacją i tak dalej.
To zmniejszenie cyberprzestępczości polega na skłonieniu państw członkowskich do ratyfikowania konwencji budapesztańskiej, czyli konwencji w sprawie cyberprzestępczości. Ona została przyjęta w 2001 roku i Polska zresztą należy do państw, które nie zdołała jej ratyfikować do tej pory. Nawet nie, może któryś tutaj z panelistów będzie wiedział, jak wyglądają prace nad jej ratyfikacją, ale niewiele na ten temat było do tej pory słychać. No, bardzo istotne jest to, że przewiduje się programy finansowania, że za tymi działaniami pójdą konkretne pieniądze, właśnie związane ze ściganiem cyberprzestępczości. Oczywiście głównie te środki będą kierowane poprzez Europejskie Centrum do Spraw Walki z Cyberprzestępczością, które zostało powołane w zeszłym roku i które zaczęło działać formalnie w tym roku od stycznia przy Europejskiej Siedzibie Europolu. Ta wspólna polityka bezpieczeństwa to jest oszacowanie wymagań operacyjnych Unii Europejskiej, wsparcie dla rozwoju zdolności obronnych, opracowanie ram dla polityki bezpieczeństwa podczas wspólnych misji i operacji obronnych. No wprawdzie tych misji i operacji do tej pory zbyt wielu się nie udało jeszcze zorganizować. Nawet w przypadku Mali się nie udało wysłać wspólnej misji, tylko zrobili to Francuzi. Na ten temat zresztą w tej chwili właśnie trwa dyskusja, czy te wspólne misje europejskie, na ile je usprawnić. No ale być może uda się to właśnie w zakresie cyberbezpieczeństwa i poprawa jakości szkolenia w zakresie cyberobrony i wspólnych ćwiczeń. Do tej pory przy pomocy ENISA udało się zorganizować kilkakrotnie ćwiczenia. O tym może później o ENISie trochę więcej powiemy. I zapewnienie dialogu pomiędzy z partnerami międzynarodowymi. No jest jednak świadomość tego, że wszystko, co się dzieje w cyberprzestrzeni, powinno być uzgadniane. Ma sens to z tym się zajmować, jeśli to będzie uzgadniane na szczeblu globalnym. No i Komisja Europejska postawiła sobie cały szereg zadań i bezpośrednio sobie, i wysokiemu przedstawicielowi do spraw polityki zagranicznej w zakresie związanym z uzgodnieniami z organizacjami międzynarodowymi i innymi państwami. Ten rozwój zasobów przemysłowych w zakresie cyberbezpieczeństwa jest jedną z takich najtrudniejszych obszarów, ale wydaje się najbardziej kluczowych, bo wiąże się, bo od tego zależy, czy uda się nawiązać dialog z sektorem prywatnym, a od tego tak naprawdę bezpieczeństwo zależy.
No tu jest pełna świadomość tego, że europejski przemysł korzysta z technologii głównie amerykańskich w zakresie obrony, również szwajcarskich, również sprowadza podzespoły z Dalekiego Wschodu. W każdym razie no, jest kwestia wypracowania polityki, w jaki sposób bezpieczeństwo dostaw w tym wrażliwym obszarze zapewnić. No i Komisja Europejska chce skłaniać sektor prywatny, przedsiębiorców do tego, żeby pracowali nad normami w zakresie bezpieczeństwa, żeby wypracować dobre praktyki i podjąć wspólne działania, tak żeby rzeczywiście tutaj było jakieś pole do harmonizacji. Tak naprawdę to wiele tych obszarów tej polityki bez tej współpracy przemysłowej chyba nie ma sensu. No i wreszcie ta kwestia wartości podstawowych. Tu jest cały szereg zagadnień, które wiążą się zarówno z ochroną prywatności, jak i z promocją właściwych norm i zachowań, czyli tymi takimi działaniami miękkimi, ułatwianie dialogu międzynarodowego w oparciu o konwencję budapeszteńską, którą najpierw trzeba ratyfikować, wsparcie promocji i ochrony praw podstawowych, wolności dostępu do informacji, wolności słowa. Wydaje się, że no, kwestie otwierania zasobów, nad którymi pracuje zresztą Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji bardzo usilnie, one są jednym z takich najważniejszych czynników wspomagających rozwój społeczeństwa informacyjnego i cyfrowej gospodarki, ale równocześnie najbardziej bardzo wrażliwym na kwestie bezpieczeństwa. I wreszcie formalnie to wygląda w taki sposób, że ten komunikat opublikowany w lutym nie ma statusu obowiązującego i państwa członkowskie mogą go, no, to jest o tyle ważne, że państwa członkowskie mają bardzo różne podejście do tej problematyki. Ale jest o tyle ważne, że komunikatowi towarzyszy wniosek legislacyjny i w zasadzie te państwa, które się wypowiadały głośno na ten temat, no, zwracają uwagę, że przede wszystkim trzeba się skupić na tych aspektach legislacyjnych, czyli na tym, co jest w dyrektywie i rozwiązania polityczne jakby dostosowywać również do tych rzeczy, które będą z legislacją związaną, ale z drugiej strony w czerwcu ma być Rada Europejska, która się ma zająć tym problemem tej strategii. W momencie konkluzji Rady Europejskiej mogą mieć już status obowiązujący, o czym zresztą tutaj przedstawiciel MSZ-u nam może trochę więcej powie. No i projekt dyrektywy może szybko, żeby o dyrektywie niewiele będziemy mówić, ale żeby powiedzieć, zasygnalizujemy o czym, czego ona dotyczy. No otóż w obowiązującym systemie regulacyjnym europejskim w tej chwili jedyne obowiązki w zakresie bezpieczeństwa, które są w sposób przejrzysty nałożone, są nałożone na operatorów telekomunikacyjnych tak naprawdę, czyli szeroko rozumianych przedsiębiorców telekomunikacyjnych. Zresztą od niedawna, bo ten obowiązek w sposób zharmonizowany został wprowadzony i taki ukonkretyzowany został wprowadzony. Zawsze było bezpieczeństwo oczywiście gdzieś tam w tych dokumentach unijnych wymieniane i tych dyrektywach, ale konkretne obowiązki w zakresie zgłaszania incydentów i wprowadzania norm na bezpieczeństwo zostały wprowadzone w pakiecie regulacyjnym, który no, wciąż wdrażamy, to znaczy Polska znowelizowała prawo telekomunikacyjne z dużym opóźnieniem w zeszłym roku, a właściwe rozporządzenie weszło w życie teraz kilka tygodni temu. Także dopiero zbieramy te doświadczenia w tej kwestii, ale no, strategia zakłada, że ponieważ wszystkie sieci, wszystkie w zasadzie systemy sieciowe, te, które się zaliczają do szeroko pojętych infrastruktury krytycznej, jak i również większość w ogóle systemów w gospodarce w tej chwili zależy od technologii informacyjnych, w związku z tym należy te obowiązki rozszerzyć na inne sieci. No, drugim obszarem, gdzie były regulacje, jest ochrona danych osobowych. Tutaj na systemy służące do ochrony danych osobowych oczywiście wymagania też są. Natomiast no, w tym przypadku chodzi o wzorowanie się na tych rozwiązaniach, które służą wzmacnianiu takiego bezpieczeństwa infrastrukturalnego. Znaczącą zmianą jest to, że nie mówimy już tak jak do tej pory wyłącznie o infrastrukturze krytycznej. Stosunkowo niedawno się nauczyliśmy, co to jest infrastruktura krytyczna i w polskim prawie, w ustawie o zarządzaniu kryzysowym mamy pewną definicję i jest pewna doktryna na ten temat w prawie międzynarodowym, również w prawie unijnym w tym zakresie. Natomiast tutaj się mówi już o znacznie szerszej kategorii systemów, czyli o wszystkich systemach dotyczących gospodarki elektronicznej. Ja zresztą sarkastycznie zauważyłem, że po raz pierwszy ktoś spróbował sklasyfikować systemy gospodarki elektronicznej. Sam rynek tego nie potrafi robić, bo nie wie, czym się różnią niektóre społecznościowe aspekty. Jakby ktoś to rozumiał, to by ktoś to rozumie, to oczywiście świetne pieniądze robi na rozwoju gospodarki elektronicznej. No ale chodzi o zrozumienie takie systemowe, to znaczy mówimy nie tylko o infrastrukturze, ale mówimy bardzo szeroko.
Mówimy o systemach energetycznych też również w najszerszym tego słowa znaczeniu, czyli nie tylko o systemach, które są klasyfikowane bezpośrednio jako infrastruktura krytyczna i są chronione z regulacjami, są kontrolowane w jakiś sposób. Chodzi o to, żeby to w zasadzie rozszerzyć na wszystkie systemy, gdzie przetwarza się informacje i których naruszenie może być niebezpieczne. Podobnie jest w transporcie. No i podobnie jest również w tych pozostałych obszarach, to znaczy bankowość i instytucje kredytowe, instytucje, które się zajmują, izby rozliczeniowe, giełdy, wszystkie te, które są na rynku finansowym i które są żywotne dla gospodarki, jak i również służba zdrowia szeroko pojęta jako ważna dla obywateli. Ta dyrektywa zobowiązuje państwa członkowskie, zobowiąże, jeśli zostanie przyjęta, do organizacji, do ustanowienia instytucji, która by się przyjęła rolę regulacyjną. Oczywiście, tak jak to w prawie europejskim, prawo europejskie nie narzuca, co to ma być za instytucja, czy to ma być jedna, czy kilka, czy ma być cywilna, czy związana z interesami służb. Tego się nie narzuca, ale chodzi o to, żeby były jakieś organy, które się zajmują ogólnie rzecz biorąc przyjętym bezpieczeństwem również na tym obszarze, który dotyczy współpracy z przedsiębiorcami. Utworzenie również CERT-u, który się zajmuje gospodarką szerzej pojętą, również tą sferą cywilną i w sposób i takiego, który ma zdolność do komunikacji z podobnymi instytucjami za granicą. I określenie narodowych strategii ochrony cyberprzestrzeni, jak i również planów współpracy międzynarodowej w tym zakresie. No i oczywiście, podobnie jak inne dokumenty unijne, celem tutaj dyrektywy jest to, żeby zacieśnić współpracę pomiędzy państwami członkowskimi i zapewnić wymianę informacji również pomiędzy sektorem prywatnym, również na szczeblu międzynarodowym, nie tylko w poszczególnych państwach członkowskich, także powinny powstawać według tej koncepcji jakieś struktury macierzowe, dokładnie nie wiadomo jak. Dyrektywa, w tej chwili ten projekt dyrektywy jest tak skonstruowany, że pozwala jakby różnego typu rozwiązania dyskutować jeszcze. To tak, tyle mamy wstępu. W tej chwili chciałbym zaprosić do dyskusji naszych panelistów zapowiadanych. Wymienię ich może nie, tak samo można wymieniać według alfabetu, ja wymienię ich tak, jak ja napisałem, niekoniecznie według alfabetu. W każdym razie zaprosiliśmy tutaj Krzysztofa Lilla z Biura Bezpieczeństwa Narodowego, Konrada Gałczyńskiego z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, Departament Polityki Bezpieczeństwa, komisarza Michała Zalewskiego z Wydziału Wsparcia Zwalczania Cyberprzestępczości Biura Kryminalnego Komendy Głównej Policji, Krzysztofa Silickiego z NASK, który odpowiada również za kontakty z Europejską Agencją Bezpieczeństwa Sieci Informacji ENISA, Tomasza Aleksandrowicza tutaj z Collegium Civitas, z Centrum Badań nad Terroryzmem, który jest znanym i uznanym analitykiem informacji, Mirosława Maja z Fundacji Bezpieczna Cyberprzestrzeń, Dariusza Durałka z Comarchu i Artura Barankiewicza, który z Telekomunikacji Polskiej, który jest kierownikiem Wydziału Analiz i Strategii Bezpieczeństwa Systemów Teleinformatycznych Orange Polska. Mamy na sali przedstawicieli też kilku innych instytucji i firm, które się zajmują bezpieczeństwem. No, przede wszystkim z naszym tutaj bardzo muszę wymienić Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, którego też chcieliśmy zaprosić do dyskusji później. W każdym razie zapraszam, nie będę wymieniał tych instytucji, które tutaj zgłosiły się na liście i o których wiem, że są. Natomiast oczywiście, jeżeli w trakcie pojawiają się jakieś tematy, ktoś chce się wypowiedzieć, to przedstawić jakieś inne stanowisko, to również zapraszam. Zaczniemy może od tego aspektu międzynarodowego. On jest chyba najbardziej istotny, jeżeli chodzi o to, jak mamy planować strategię w Polsce. Dobrze się zorientować, na ile ta współpraca międzynarodowa, na ile ten model tej współpracy międzynarodowej z punktu widzenia Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które uczestniczy w tych forach bezpośrednio, na ile on jest w tej chwili realny.